Cześć, nazywam się Ewa Olszewska i zapraszam Cię na poranny rozruch, na jogę o poranku. Wystarczy, że rozłożysz matę, wkulnij się na nią i zaczynamy. Zaczynamy sobie w siadzie skrzyżnym, więc usiądź sobie w siadzie skrzyżnym, pokołysz się przez chwilę, poprzeciągaj. Możesz tutaj nawet znaleźć takie bardziej obszerne ruchy przeciągające. O, możesz ziewnąć. Super. I nie zatrzymujemy się jeszcze, tylko kołyszemy się, krążymy sobie tułowiem w prawą stronę. Dosyć obszerne ruchy, tak żeby przetaczała się Twoja miednica, klatka piersiowa i głowa. I odkręć te ruchy w drugą stronę. Niech one będą bardzo intuicyjne. Jeżeli masz ochotę, możesz zamknąć oczy. Przyjrzyj się temu, poczuj, co dzieje się w ciele, które miejsca są może bardziej sztywne po nocy, bardziej napięte. Chcemy teraz tym kołysaniem troszkę rozgrzać, rozkleić ciało. Świetnie. I zmniejszamy sobie zakres tych ruchów, wracając do centrum, tak żeby klatka piersiowa znalazła się nad miednicą, głowa nad klatką piersiową. Możesz zostawić oczy otwarte, możesz zamknąć oczy. I przyciągnij barki do uszu. Z wydechem opuść, rozluźnij. I jeszcze dwa razy wdech góra, wydech dół, wdech góra i wydech dół. Zostaw barki w dole, ale wyciągnij ręce przed siebie. Chcemy odkręcić teraz wnętrze dłoni do sufitu, do nieba. I z wdechem unosimy ręce do góry, odrobinkę. Z wydechem odkręcając wnętrze dłoni do podłogi, ściągamy dłonie niżej. Wdech unosimy, wydech opuszczamy. I niech to będzie malutki ruch, który prowadzi Cię przez oddech. Takie lewitujące ręce z wdechem unoszą się powoli do góry. Wydech opuszczają.
I jeszcze jeden taki oddech, wdech, góra, wydech, dół. I z kolejnym wdechem unieś ręce do góry, teraz już nad głowę, wyciągając ręce. I z wydechem złóż dłonie przed klatką piersiową. Wdech góra, wydech dół. Wdech góra i wydech dół. I jeszcze dwa takie ruchy. Wdech obszernie i wydech. Opuść ręce i przełóż sobie teraz nogi na szerokość maty. Przekładamy nogi z jednej strony na drugą. Pozwalamy, żeby miednica przetaczała się razem z nogami. Chcemy, żeby to był znowu duży, masujący ruch. Pięknie. I wracając do centrum, skrzyżuj nogi, przejdź do klęku podpartego, układając sobie dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. I kiedy dotrzesz tutaj, pokołysz miednicą do prawej, do lewej strony. I niech ten ruch miednicy teraz przeniesie się jeszcze w okolice kręgosłupa. Wyobrażając sobie, że teraz twój kręgosłup kołysze się tak, jakby kręgosłup był wężem, więc chcemy, żeby to były takie mięciutkie, falujące ruchy, kołyszące, może coraz większe. Super. I zabieramy ten ruch do krowiego grzbietu, pochylając miednicę do przodu, otwórz klatkę. Z wydechem podwijając miednicę, koci grzbiet. Wdech, krowi grzbiet. Wydech, koci. Wdech krowi. Wydech, koci. Wdech, krowi grzbiet. Wchodzimy sobie do psa z głową w dół, unosząc kolana, wycofując biodra. I kiedy dotrzesz tutaj, daj sobie tą chwilę, żeby poruszać znowu miednicą, kręgosłupem. Dzisiaj wykorzystujemy każdy moment na to, żeby się troszkę poprzeciągać, pokołysać, żeby bardzo mięciutko rozpocząć ten dzień. I z kolejnym wdechem prawa noga do góry, trzynożny pies. Przenieś stopę pomiędzy dłonie.
Odłóż lewe kolano, wyciągnij klatkę piersiową. Z wydechem wycofaj biodra, pół szpagat. I wracamy. Pies głową w dół, prawa stopa do lewej. Lewa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie. Odkładamy kolano, wyciągamy miednicę, klatkę piersiową do przodu, a z wydechem wycofujemy pół szpagat. Pies głową w dół, stopa do stopy. Unieś pięty, ugnij kolana, pozycja deski, rozwijamy się kręg po kręgu, barki nad dłonie i z wydechem uginając kolana wracamy do psa z głową w dół. Spójrz pomiędzy dłonie, przejdź albo skocz na początek maty, stopy na szerokość bioder. Z wdechem półskłon, wydłużamy kręgosłup i z wydechem skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry. Urdhva Hastasana, wyciągamy się, otwieramy. Samastitihi, dłonie przed klatką piersiową. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon do przodu. Półskłon, unieś tułów do połowy. Lewa stopa do tyłu maty, Anjaneyasana. Odkładamy kolano, ręce do góry z wdechem. Pies głową w dół, dłonie na matę, prawa stopa do lewej. Unieś pięty, ugnij kolana, pozycja deski, barki nad dłonie. Wydech, pies głową w dół. Prawa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie. Anjaneyasana, odłóż kolana. Ręce do góry z wdechem. Dłonie na początek maty, stopa do stopy. Półskłon unosząc tułów do połowy. Skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry. Samastitihi, dłonie przed klatką. Ręce do góry z wdechem. Wydech, skłon do przodu. Półskłon unosząc tułów do połowy. Prawa stopa do tyłu maty. Anjaneyasana. Odłóż kolano. Ręce do góry, otwórz klatkę. Pies głową w dół. Dostaw stopę do stopy. Lewa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie. Odłóż kolano, ręce do góry, Anjaneyasana. Dłonie na matę, prawa stopa do lewej. Półskłon unosząc tułów do połowy. Skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry z wdechem. Samastitihi, dłonie przed klatkę piersiową, ręce do góry, wdech. Wydech, skłon do przodu.
Półskłon unosząc tułów do połowy. Stopy do tyłu maty, pozycja deski. Kolana w górze albo w dole. Opuszczamy się do leżenia na brzuchu. Falująca kobra, dłonie na zewnątrz maty, unieś klatkę piersiową. Wydech, opuść. Wdech, góra. Wydech, opuść. I jeszcze raz wdech, góra. Wydech, opuść. Wracamy do psa z głową w dół, odpychając się od maty. 3 oddechy tutaj. Na końcu wydechu spójrz pomiędzy dłonie, przejdź albo skocz na początek maty. Półskłon unosząc tułów do połowy. Skłon do przodu. Unieś tułów, ręce do góry z wdechem. I samasthiti, dłonie przed klatkę piersiową. Zatrzymaj się tutaj na chwilę, weź wdech. Zrób spokojny wydech. Super, schodzimy sobie do malasany. Rozłóż sobie stopy szerzej. I bardzo kołyszącym ruchem, masując bioderka, wchodzimy sobie do pozycji pasywnego przysiadu. Oczywiście możemy podłożyć sobie coś pod pięty, tak żeby było bardziej stabilnie, ale raczej tą pozycję potraktujemy dzisiaj jako tranzycję, taką pozycję przejścia, więc gdziekolwiek jesteś, czy miednicą wyżej, czy niżej, pokołysz sobie miednicą, pokołysz biodrami. Czyli raczej skupiamy się tutaj na tym, żeby rozruszać biodra, nieważne jak wygląda ta pozycja. Super. I jeszcze chwilkę kołyszemy do prawej, do lewej i po chwili siadamy na macie. Super. Prawa noga zostaje ugięta, lewą nogę wsuwamy pod siebie, przyciągamy prawe kolano, przytulamy się na chwilę tak, żeby pochylić miednicę do przodu, wydłużyć kręgosłup. Super. I obejmując lewą ręką prawą nogę, odkręcamy się za prawym barkiem. Możesz odłożyć dłoń tuż za plecami, tak żeby jeszcze się wydłużyć, wyciągnąć. I odkręcamy się za prawym barkiem, oglądając się za siebie. Cały czas wydłużamy kręgosłup, odkręcamy się, ściągając prawy bark w dół.
Możesz zostać tutaj na chwilę w bezruchu, a jeżeli masz na to ochotę, pokołysz się chwilkę kręgosłupem, szukając sobie znowu takich bardzo masujących, kołyszących ruchów. Kołysz się w różnych kierunkach, może znajdziesz tutaj coś ciekawszego dla siebie. Super. I zamieniamy stronę, zamieniamy nogi, tym razem prawa jest blisko nas, lewa ugięta. Najpierw przytul się mocno, wydłuż, wyciągnij, a po chwili obejmij prawą ręką lewą nogę, lewa ręka za plecy, odkręcamy się za ręką. I znowu możesz zostać tutaj w bezruchu. Postaraj się obejrzeć za swoim lewym barkiem. A jeżeli masz na to ochotę i robiłeś to po drugiej stronie, to pokołysz się troszkę, poprzeciągaj. Pięknie. Wracamy do centrum. Kolana ugięte, stopy na szerokość bioder. Wsuwając dłonie pod uda, kładziemy się już na macie, przyciągamy kolana do siebie. Obejmij je ramionami, pokołysz się przez chwilę. I odłóż prawą dłoń na prawym kolanie, lewą na lewym. Zrób kilka krążeń nogami do środka. Pięknie i na zewnątrz. I kiedy będziesz gotowy, gotowa, połóż się w pozycji relaksu, wyciągając nogi, wyciągając ręce. Zabierz sobie dużo miejsca. Jeżeli masz ochotę ułożyć się w inny sposób, to oczywiście znajdź dla siebie komfortową pozycję. Kiedy dotrzesz tutaj, możesz zamknąć oczy. Kiedy zamkniesz oczy, przyjrzyj się swojemu ciału. Czy ta pozycja jest dla ciebie wygodna? Czy możesz zrobić coś jeszcze, żeby dać sobie więcej komfortu? Pozostań tutaj przez chwilę w bezruchu. Weź wdech i z wydechem westchnij. I jeszcze raz taki oddech. Z wdechem puszczając. Wdech. Bardzo delikatnie wypełniamy ciało aż do brzucha powietrzem, a z wydechem wypuść, rozluźnij. Świetnie.
Pozostań uważnością na swoim oddechu. Przejdź uważnością, przenieś swoją koncentrację do czubka głowy, do przestrzeni pomiędzy oczami, do okolicy gardła, do klatki piersiowej, do brzucha, do miednicy. I jeszcze raz wracamy sobie do czubka głowy, pomiędzy brwi, do okolicy gardła, do klatki piersiowej, do brzucha i do miednicy. I pozwól teraz, żeby Twoje ciało opadło, stało się ciężkie. Jeżeli masz ochotę, zostań tutaj dłużej.
Albo wprowadź już spokojny oddech. Troszkę pogłębiony wdech, pogłębiony wydech. I zacznij ruszać palcami dłoni, palcami stóp. Po chwili wprowadź coraz więcej ruchu, może przeciągnij się, wyciągnij. Ziewnij, westchnij. Kiedy będziesz gotowa, gotowy, przyciągnij kolana do klatki piersiowej przez kołyskę albo bokiem. Szukamy pozycji siedzącej, dowolnej pozycji siedzącej. Kiedy dotrzesz tutaj, unieś ręce do góry, weź obszerny wdech. I z wydechem złóż dłonie przed klatką piersiową. Pochyl się nad sobą i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Otocz swoje ciało miłością, wdzięcznością i uśmiechnij się do siebie. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy. Dziękuję Ci pięknie za tą wspólną praktykę. Widzimy się kolejnym razem na macie. Daj znać, jak się czujesz, czy wszystko w porządku, jak rozpoczyna się Twój dzisiejszy dzień. Dziękuję, do zobaczenia.